Witamy wszystkich w serwisie B M W. Mamy dzisiaj na stanowisku numer dwa B M W serii pięć, model F dziesięć z legendarnym już trzylitrowym dieslem o kodzie silnika N pięćdziesiąt siedem. I naszym zadaniem jest tutaj, znaczy no docelowo była wymiana tylko samego układu rozrządu, ale jeszcze mieliśmy zweryfikować układ dolotowy i go ewentualnie wyczyścić. No i tak chciałem pokazać, jakie rzeczy, na jakie rzeczy można napotkać w trakcie. Także czasami możemy sobie zaplanować pewne czynności, a, no a tutaj rzeczywistość nas sprowadzi na ziemię. Także tutaj przystąpiliśmy do, do prac. Zaczęliśmy sobie od kolektora dolotowego. Tutaj już mamy nagar generalnie wyczyszczony, kanały mamy ogarnięte. Przed tutaj następnymi pracami, żeby tutaj nam to ścierniwo z, z łupin orzecha nie wpadło do silnika. Zawsze robimy sobie to w pierwszej kolejności. Pozabezpieczane. I pierwszym, pierwszą niespodzianką było, tutaj zdemontowaliśmy kolektor i okazało się, że ktoś sobie usunął klapy i takiego wkręta budowlanego sobie tutaj wkręcił, żeby tutaj nie, nie chodził ten nastawnik. Jest ta dźwigienka w ogóle ściągnięta. No i autko no jeździło sobie w ogóle bez klap. Tak. Także no na tą chwilę właściciel zdecydował się na kolektor z zamiennika. Czekamy na części. No i tutaj z góry już mamy generalnie wszystko przygotowane, poczyszczone. Podnosimy pojazd do góry, wyjeżdżamy skrzynią biegów i przystępujemy do demontażu miski olejowej i będziemy mogli sobie działać dalej z, z tą piąteczką. Tutaj mamy już przygotowane części oryginalne. Uszczelki, śruby, łańcuchy. Wszystko już czeka na montaż. A uszczelniacz akurat jest Erlinga, ale łańcuchy wszystko zawsze montujemy. Zestaw oryginalnych części B M W, gwarancją pisemną, komplet śrub. Wyczyścimy tutaj jeszcze sobie przy okazji chłodniczkę od E G R-u. Także fajnie zamontować zawsze takie dwa plastikowe łączniki, które łączą nam chłodniczkę z głowicą cylindrów, z układem chłodzenia. Przy okazji jeszcze filterek paliwa wleci nowy, odpowietrzymy układ i pojedziemy sobie na jazdę testową. O, tutaj mamy stare pudełeczka. Jakby ktoś nie wierzył, że to z oryginału, zawsze wolimy sobie to udokumentować, żeby później nie było niejasności, jakie części zostały zamontowane. Akurat na uszczelkach to możemy sobie tam parę groszy klientowi zaoszczędzić, bo generalnie to nie ma jakiegoś dużego wpływu i przeważnie jest to samo, ale na rozrządach tutaj nie, nie warto moim zdaniem montować jakichś tam zamienników. Lepiej dołożyć Dołożyć parę, parę złotych i mieć pewny oryginalny rozrząd i, i nie martwić się jakością po prostu zamienników, z którymi to różnie czasami bywa, także zawsze wjeżdżamy tutaj oryginalnymi częściami. Przy okazji jeszcze przy, przy tych czynnościach wyczyścimy sobie chłodniczkę od E G R-u. <clears throat> Też jakieś tam sobie błędy. Nowy E G R zawór musimy założyć, też był błąd. No i tu przy okazji też wiadomo, fajnie, niech już ma przepustowość przepływu spalin przez, przez chłodniczkę, to wyczyścimy sobie ją też. Poskładamy wszystko i, i przetestujemy. Aha, dodatkowo w tych trzylitrowych, trzylitrowych silniczkach zauważyłem, że dużo częściej padają te pokrywy. Składa się ta pokrywa zaworów tak jakby z dwóch części. Tu jest taki zgrzew i bardzo często tutaj z tego zgrzewu już, już cieknie. Autko ma tam pod trzysta tysięcy przebiegu, także, także tutaj pokrywa też będzie musiała zostać wymieniona. No fajnie, bo od razu odma będzie nowa, także na pewno z korzyścią dla tego silniczka. Także czekamy na części i na razie składamy z tego, co mamy. Pokrywa dojedzie w międzyczasie, także działamy dalej. Jesteśmy właśnie po etapie demontażu i mamy tutaj zablokowany układ rozrządu. I tak to wygląda. Tak mocno rozciągnięty jest górny łańcuch. Także tutaj już było naprawdę blisko, blisko tego, żeby tutaj zakończyło się tragedią i łańcuszek by przeskoczył, bądź się zerwał. I na pewno by to wygenerowało dużo większe koszta. Także lepiej nie zwlekać tak długo z wymianami i robić to. No my zalecamy tak dwieście tysięcy maksymalnie. Dłużej nie warto jest czekać, bo może to skończyć się źle. Tutaj widać również też naciągnięty, napinacz widać wkręcony, maksymalnie wysunięty jest tutaj. Próbuję dopiąć ten łańcuch, ale już jest tak rozciągnięty, zużyty, że tu już nie ma co dopinać. Ten dolny jest grubszy, także on się troszeczkę zawsze mniej zużyje, ale i tak już dosyć mocno wyszedł tutaj napinacz. Także też go próbuję dopiąć. Także bardzo dobry moment na wymianę. Bierzemy się za demontaż ślizgów, łańcuchów, napinaczy. Myjemy wszystko, przygotowujemy pod, pod montaż nowych części. Dla porównania górny łańcuch. Tutaj mamy ustawiony na, na zero. Jedziemy sobie w dół i widzimy, ile dłuższy jest łańcuch. Po lewej jest naciągnięty, po prawej jest nowy, także no dość sporo, prawie jedno ogniwo.
Tak to wygląda. Dla porównania. Także zakładamy nowe i zapominamy o problemie. Zbliżamy się do końca prac przy silniczku M pięćdziesiąt, N pięćdziesiąt siedem i mamy tutaj właśnie przykład, jak już jest założony nowy, oryginalny łańcuch. W ogóle nie ma żadnego luzu, jest mocno napięty na, na kole zębatym. Także tak to powinno wyglądać. I na tą chwilę jeszcze tutaj właściciel zdecydował się na, na zainwestowanie właśnie w pokrywę, pokrywę zaworów. Mamy nowiutką pokrywę. Tutaj zamontujemy sobie jeszcze o-ring wlewu oleju nowy. I już nie będzie tutaj wycieku z tego elementu. Także zwróćcie sobie uwagę, jak macie N pięćdziesiąt siedem, czy tutaj nie rozszczelnia Wam się pokrywa zaworów. Jeżeli wyciek będzie tutaj z samego narożnika, no to można wymienić całą uszczelkę, ale jeżeli już tutaj pojawia się w połowie tak jakby pokrywy, no to już niestety do wymiany jest cały ten element. trzysta tysięcy kilometrów służył, także swoje, swoje kilometry już ma za sobą. No i dodatkowo tutaj jeszcze zamiennika udało się zamówić kolektor ssący z nowymi klapami. Jest to zamiennik, ale no w miarę dobrej jakości, Pierburga, także przekładamy sobie tylko nastawnik i, no i wracamy po prostu do serii. Jak już mamy tutaj porządek zrobiony z kanałami głowicy, no to już było żal by było zamontować kolektor z jakimś wkrętem wkręconym i, <clears throat> i bez klap, co nie? Także tutaj jest generalnie porządek z tym będzie też zrobiony. D P F-ik został wyczyszczony, zamontowany już jest i dodatkowo tutaj jeszcze właścicielowi już na swój koszt zdemontowaliśmy jeszcze tą chłodniczkę od, od E G R-u, żeby też miała przepustowość swoją. O, tutaj już mamy wyczyszczoną, uszczeleczka jest przygotowana, nowa, metalowa, dwie rureczki, które wchodzą w, w głowicę, przez które przepływa płyn chłodniczy. Rozruszaliśmy sobie tutaj tą klapę obejściową chłodniczki, też się przycinała. Tu jest taka klapka sterowana podciśnieniowo, która jeżeli nie ma potrzeby chłodzenia spalin, no to zaciąga nam tutaj podciśnienie i, i omijana jest chłodniczka. No i dodatkowo wjedzie jeszcze nowy, oryginalny zawór E G R, który już się przycinał. A może będzie chwila później, to pokażę, jak, jak on się tutaj przycina. Trzeba zdjąć sobie tutaj ten plastikowy dekielek i pod tym dekielkiem jest taki mechanizm, który się wyrabia i w pewnym momencie po prostu się blokuje. Także jakieś czyszczenie czy coś, nic tutaj nie, nie pomaga akurat w tym przypadku tej konstrukcji, tylko i wyłącznie wymiana. I to najlepiej na oryginalny, nie kupujcie takich podrabianych BorgWarnera w białych opakowaniach, to są podrabiane zawory i, No i po prostu przysparzają później problemów. Nacięliśmy się gdzieś kiedyś w przeszłości na taki, na taki zawór, także odradzamy. Musi być albo w szarym opakowaniu BorgWarner, albo po prostu oryginał z A S O i wtedy, wtedy tylko to jeździ. Inaczej są z tym problemy. Dobrze, także bierzemy się za montaż pokrywy zaworów najpierw, żeby nam tutaj nic nie wpadło do silnika. Także sobie działacie gdzieś tam sami, to pamiętajcie, żeby zatykać właśnie wszystkie możliwe dziury, rury dolotowe, zabezpieczać sobie, bo można się zdziwić, jak wpadnie, jak wpadnie tam jakaś śrubka, nakrętka i, no i później przy odpaleniu wpadnie nam to pod zawór ssący i <clears throat> no i wtedy mamy do demontażu głowicę. Także warto sobie pomału takie rzeczy, rzeczy składać, zabezpieczać, myśleć i no i powoli, powoli do przodu. Także bierzemy się do pracy i następna aktualizacja przy odpaleniu wozu. Elegancko wszystko poskładane. Rureczki, wtryskiwacze, wiązka. I teraz wjeżdżamy kolektorem ssącym. Głowicę mamy już przygotowaną. Kanały mamy już elegancko wyczyszczone, zaworki. Powierzchnię tutaj mamy też już przygotowaną. Odtłuścimy sobie jeszcze tylko bezpośrednio przed montażem kolektora. I tu jeszcze taki o-ring wchodzi do układu, do rureczki od E G R-u. Delikatnie trzeba go przesmarować, żeby to można było kiedyś też zdemontować. Czasem jest to bardzo mocno przyklejone i, i jest problematyczne w demontażu. Ale już zbliżamy się do końca prac. Tutaj jeszcze właściciel będzie musiał pomyśleć, z czasem wymienić podstawę filtra oleju, ponieważ tam gdzieś delikatnie też jest, się sączy. No ale tu już dosyć spore koszta są, także rozbiję sobie to, podejrzewam, na, na kilka razy. Jeszcze świece żarowe też tutaj są uszkodzone, ale ta jedna jest już y, cztery świece trzeba będzie odwiercać. Dwie ostatnie się odkręcą. Ta już ktoś ją wcześniej ukręcił wyżej, niżej sześciokąta, a te trzy się najprawdopodobniej urwą. Można by było jeszcze z nimi powalczyć, popróbować, ale na tą chwilę tutaj właściciel odpuszcza, bo i tak już wyszło troszkę więcej niż żeśmy planowali. Ale tak jak mówię, zawsze można sobie planować wcześniej, a, a później weryfikacja przychodzi po, po demontażu tak naprawdę. Wtedy możemy określić w stu procentach jakieś koszta. No i chciałbym, żebyście byli po prostu tego świadomi jako klienci serwisów, czy to naszego, czy to różnych innych, że czasami nie jesteśmy w stanie wcześniej, nikt nie jest jasnowidzem, żeby, żeby określić po prostu, ile będzie coś kosztowało przed rozpoczęciem jakiejkolwiek pracy. Można jakiś tam szacowany kosztorys ewentualnie, który przewidujemy, powiedzieć, ale, Czasami to się ma nijak na, do końcowego po prostu rachunku, co nie? Tutaj doszedł kolek-, pokrywa zaworów, kolektor ssący, czyszczenie D P F-a. Także no już ładnych parę tysięcy więcej niż, niż było to planowane. No ale raczej takie podejście powinno być, żeby właściciel był poinformowany i sobie sam zdecydował. No bo jednak on jest właścicielem tego wozu i, no i on powinien decydować o zakresie wykonywanych tutaj prac. Także montujemy kolektorek, robimy adaptację, wkładamy wentylator tutaj. Oła. I, no i palimy maszynę i jedziemy na jazdę testową.